Cześć, tu ja Aleksa Podłoga Sanah Fancia. Dziś robię profilowe na zamówienia, więc tak, piszecie w komentarzach, powiem wam już co. Numer 1, czyli ta klacz hanowerska, numer 2 klacz arabska, no i numer 3 i numer 4 i numer 5. No i tak piszecie, nie? Już wam wytłumaczę. Za chwilę, tak. Wybieracie sobie numer, piszecie go w komentarzu i wtedy będziecie mieć profilowe z tym modelem, który sobie wybraliście. I teraz wam powiem numerki. Numer pierwszy, numer drugi, numer trzeci, numer 4, numer 5. Więc sobie wybieracie, nie? No i chyba tyle. Lajkujcie, subskrybujcie i pa!